Brutalne, szalenie efektowne dobicie bliskiego zgonu przeciwnika. Losowe bądź aktywowane specjalną sekwencją. Dostarczają mnóstwa satysfakcji, stanowiąc przy tym mini nagrodę za zwycięską potyczkę. Finishery są nam doskonale znane przede wszystkim z serii Mortal Kombat. Nie o tych ciosach kończących będę jednak dzisiaj mówił. Pominę również pochodne Silent Kill i Quick Time Eventy. Na czym się więc skupię? Głównie na RPG-ach oczywiście. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich urojeń. Dzisiaj znów wracamy do ludologii, pogadamy sobie o kolejnym elemencie wchodzącym w skład generalnie budowy, aranżacji, rozgrywki gier komputerowych, skupiając się właśnie na takim aspekcie bardzo ofensywnym z punktu widzenia prowadzenia działań z perspektywy jakiejś osoby, bohatera, awatara głoszącego prawdę w konkretnej grze, przy, tak jak zaanonsował to wstęp, skupieniu się troszeczkę na RPG-ach. Pogadamy sobie dzisiaj o finisherach i im podobnym w ramach kolejnego aspektu gier komputerowych. Zapraszam serdecznie na materiał. Wszystko rozbija się o aspekt tak zwanej losowości, jednak jak ona się ma w stosunku do zagadnienia dzisiejszego programu, o tym później. Zacznijmy jednak od początku, od przykładów, które myślę w jakimś mniejszym bądź większym stopniu zobrazują Wam to, co chcę Wam powiedzieć. Wszystko zaczęło się od pierwszego Wiedźmina. Od przygody właśnie z pierwszym, że tak powiem, Geraltem. Gram, gram sobie, walczę, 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 przychodzi kolejna drugiego, trzeciego, czwartego, kolejny pada i nagle program odbiera mi interaktywność, biorąc aranżację sceny jakby w swoje ręce. Totalnie zgłupiałem, oglądając powiedzmy scenkę, jak Geralt delikatnym, szybkim ruchem miecza podrzyna gardło swojemu oponentowi, gdy ten pada z łupotem na ziemię. Coś niesamowitego, stwierdziłem, o co chodzi, co się stało, co to dokładnie było. Mówiąc krótko, Orgasmus Rex. I sobie tak pomyślałem, zaraz, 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 to z czymś takim będę miał do czynienia w dalszej rozgrywce? Zajebiście, to pocinam dalej! Potem pojawił się Dragon Age i to, co wyprawiał mój ciężko zbrojny dual wielderowiec z dwoma mieczami bądź toporami, bądź kombinacją miecz plus topór, to była czysta, piękna, pamiętna, krwawa poezja. Coś niesamowitego, gdy właśnie wskakiwały odpowiednie finishery, gdzie zaczynając od ścięcia naraz trzech głów, wbicia miecza pierwszego i oderżnięcie głowy oponenta mieczem drugim.
Aż kończąc po aktywowanych finisherach na smokach, gdzie wskakiwaliśmy na takiego kolesia, była krótka sekwencja, powiedzmy, prucia mu w głowę, zakończona efektownym końcowym dobiciem takiego stwora. Coś niesamowitego. Dodatek potem oficjalny wprowadził nowe umiejętności, jeszcze bardziej podkręcające właśnie finishery, jak i aktywowane umiejętności. Oprócz tego też jest ważna aranżacja wyglądu, jak to wszystko wygląda i brzmi z innej perspektywy. Mam tu na myśli odpowiedni ruch kamery, przybliżenia, oddalenia. Bardzo często występuje również zwolnione tempo, by jeszcze więcej emocji i wrażeń wynieść właśnie z takiej sekwencji będącej właśnie opisywanym finisherem lub czymś pochodnym. Potem pojawiły się takie gry jak Punisher i aktywacja odpowiedniej brutalnej, hardkorowej sceny za pomocą klawisza, który dotyczył właśnie wspomnianego Quick Killa. Tam wachlarz tych mrocznych możliwości naprawdę miażdżył dupsko. Od wsadzenia granatu w pysk oponenta, strzelenia mu strzelbą w bebechy, wsadzenie w twarz miotacza ognia, walnięcia toporem, nożem, przekrzywienie. Mógłbym wymieniać, to było naprawdę coś niesamowitego. Potem Manhunt 1, 2 i naprawdę strasznie ciężkie, kontrowersyjne sceny wykańczania przeciwników za pomocą narzędzi wszelakiego mordu. Następnie wszedł Deus Ex Human Revolution i tutaj niesamowite możliwości anihilacji przeciwników, dobijania ich właśnie za pomocą wmontowanych praksisów odpowiedzialnych za ostrza, łamanie karku, łapanie za głowę, obracanie. Znów coś niesamowitego. Potem przyszedł czas na Skyrim i chociażby Wiedźmina dwójkę, gdzie ten element został jeszcze bardziej podkręcony. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Teraz sobie przejdziemy właśnie do tego aspektu całej magii. W czym tkwi magia i dlaczego właśnie element finisherów powinien na stale zagościć w mechanice rozgrywki gier komputerowych. Właśnie wspomniana losowość, taka wieczna niepewność, kiedy wejdzie, czy wejdzie, fajnie, żeby był wszedł, fajnie gdyby wszedł i zazwyczaj taki finisher wchodzi w momencie, gdy zazwyczaj się go nie spodziewamy. I tutaj powiedzmy ta radość, satysfakcja jest niesamowicie potęgowana. Kurczę, ale zajebiście to wyszło. Akurat był ostatni, mocna, ciężka, krwawa potyczka i nagle zakańczamy obrotowym atakiem, rozwalając trzech naraz lub ostatecznego, czy to bossa, czy podstawowego pionka z jego świty.
Dobijając właśnie mieczem, rozpruwając i tak dalej. Elementy furii, właśnie tego szału wchodzące w skład aktywacji przycisku w grze Amalur The Reckoning. Mógłbym wymieniać i cieszę się, że lista gier będących chyba, myślę, dobrym przykładem w myśl dzisiejszych rozważań rośnie i jest po prostu już duża. I to jest fantastyczne. Pomijam tutaj kwestię oczywiście quick time eventów oraz silent killi, cichych zabójstw, które pod względem aranżacji wizualnej, generalnie wyglądu odpowiadają zwykłym quick killom czy finisherom. Ale są, tak jak wcześniej mówiłem, aktywowane. My wiemy, kiedy one się pojawiają, czyli ta magia losowości się kastruje i pęka. I w tym momencie, mimo że również one dają potężną dozę satysfakcji, jednak ta brak losowości troszeczkę zubaża ich odbiór. Słuchajcie, jak widzicie, prosty myk, ale jaki cholernie skuteczny. Genialny pomysł raz na urozmaicenie zabawy. Mechanizm wręcz przepyszny, który na pewno wpływa dobitnie na grywalność danego tytułu. Czujemy, czym walczymy, czujemy moc tego oręża, siłę swojej postaci. W ten sposób na bank walki przestają być drewniane, nudne, monotonne, a przez wspomnianą losowość do każdej bitki podchodzimy z nadzieją uzyskania lepszego właśnie finishera, ciosu kończącego bądź poranienia konkretnej ilości przeciwników. Jest napięcie, są emocje. Strasznie lubię tą pierdołę i szczerze liczę, że wejdzie ona na stałe do kanonu tworzenia gier komputerowych we wszystkich grach fabularnych i jak najbardziej nie tylko jeśli chodzi o ten gatunek. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za odbiór materiału i pochwalcie się w komentarzach swoimi ulubionymi grami. Jeśli pamiętacie, jeśli kojarzycie, to jakimi finisherami wchodzącymi w skład właśnie podanego przez Was programu. Dziękuję Wam serdecznie, kochani. Serdeczna tarcza. Hejas!